Czy masz ochotę?
<laughs>
Witam was, widzowie, witam was na live, witam was serdecznie.
Witam was na live'ie.
Ło, o, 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 o. Ej!
Nowe to jest takie, remiksy takie lubisz?
Tak, właśnie tak lubię, no. To jest ładne.
Ej, ale tak szczerze to nie ma chyba praw autorskich, czy ma?
Nie wiem.
Ale oryginał też jest git.
Jeśli to ma prawa autorskie, to za miesiąc ci powiem.
Aha. Ale oryginał jest git ten nowy,
Na pewno?
Poczekaj, muszę ściszyć, bo was teraz usłyszę.
Bez remiksu.
Szkoda, że ja tam nie byłem. Czy wojskowej
Halo? Naród?
O, gdzie pierwsza brygada.
Klepujemy. Halo.
Co robimy?
A znasz to nowy? Pierwsza brygada?
Pierwszą brygadę znam ogólnie, samą piosenkę. No teraz ściszyłem tego Jaspera na bocie, bo gramy.
Legiony to żołnierska nuta. O nie, tam
No jest ta,
O cholera,
straszyłem.
Krakowa.
że to ono?
To ten Freddy Fazbear.
O, a to ta szpileczka.
<laughs>
<laughs> Napisz do niej, spytaj o numer.
Tak jak ty Beatkę? <laughs>
Beatka.
<laughs>
Cytata. Cytata Beata.
Tylko że wiesz, to było 8-letnie dziecko i ja to pisałem dla jaja.
Adam Świstak.
Tutaj jak chcesz, to można położyć, zapytaj. Czy ma wolny popołudnie?
Adam A tutaj to też dzieci nie grają przecież.
No, może to jest wyjątek jakiś.
Z ciebie no, dzieciaczki też oglądają.
Wiesz, najprawdopodobniej tą babą gra chłop. To <laughs> uzgodnijmy, nie?
No.
Wiesz, to, że ja jestem mulatką, to nie znaczy, że w realnym życiu jestem mulatką.
Ej, tak szczerze?
Chyba że jestem. No to.
Ej, tak szczerze?
Dzieci każdego oglądają Marson na YouTubie też.
Jak cię zaczyna gonić? No tak. Jak cię na przykład zaczyna gonić, nie wiem, ta artystka, no to jest taki jakby początek tej piosenki Snoop Dogga.
Tylko do Cecela dużo dzieci przychodzi od Gabora i od Bladeusza.
Kojarzysz? Mm. Ty, ty,
Bo też.
To ustalmy jedną rzecz.
ty, ty.
Gdyby oni nie...
TSG, chodź!
Przepraszam. Gdyby Bloody nie nagrał na przykład SL-a, to tam prawie nikogo by nie było na początku, nie?
Chodź, TSG.
No tak, w ogóle by nie
No jo.
A on się tam wbił, miał pół miliona tych subów powiedzmy, jakoś tak
grało.
Kurnego konstantyn.
pamiętam. No to git, rozpromował tą grę, to fajnie. To się utrzymuje do dziś. Dzisiaj już na przykład są ludzie z różnych stron, albo na przykład przyszli randomowo. Powiedzmy to sobie. Chcę tu gdzieś.
Co on robi?
Ej, ja jak coś będę musiał kończyć już zaraz. Po tym meczu już.
Nowy umiera.
Proszę, skusiła mi ofertę skrzynki.
Hmm?
Tak. Jak coś, jak ja umrę, to może już kończymy, dobra?
No rozumiem.
Kurwa.
Sorry?
Miałem zlutować.
Chyba szybko skończymy dzisiaj, wiesz?
Ej, bo to po gierce chyba.
Tak.
Ona ma perki dobre.
A ta szpila też leży?
Nie, szpila się uleczyła.
Nie.
No to git.
Nie, żyje. Górnik Constable. Żyje.
Gorej konto.
Nie.
No czemu mnie, ty głupia raszplo? Chciałem tylko jakąś skrzynkę wziąć.
Nie. Górnej Constable.
Wiesz nawet czemu? Bo czarny, ha, ha, ha.
Słyszysz to SG? Po niemiecku.
Tak.
Górnej Constable.
Ale nie, bo tego E nie ma.
Wal się na pysk.
Tego E nie ma w niemieckim.
Górny.
Nie, E, tego E z kreską na górze nie ma.
Górny. Górny. Górny Constable. Constable. O, po gierce już.
Przepraszam, a co, ona też wisi?
Nie.
Bo nie wiem, czy się próbować ściągnąć. Dobra, spróbuję.
Zbierać się.
Ulecz mnie, ulecz.
Chyba jest po gierce.
No nie, chciałem jeszcze trzeci raz, nie zdążyłem.
Która jest godzina?
Dobra.
22, ta ja też potem będę kończyć.
Dobra.
Mhm.
Kurwa. Dobra.
Ale miałem się jeszcze dzisiaj uczyć z polskiego, z matematyki, z
Ej, to
Jest na to noc.
fizyki.
mogę się wyłożyć, żeby ten skończyć?
No kończ jak chcesz. Nie pytam.
No tylko, że dostaniesz bana na 5 minut, to nie wiem, czy warto.
Dobra.
<laughs>
Ej, dobra, no to cześć, cześć.
No to miłego, do zobaczenia, dzięki za dziś.
Cześć.
Cześć, cześć, siema.
No.
Patrz, szpila nam nie pomogła.
Szybko. Szybko. Ona pomogła Marsonowi, a później Marson mi pomógł, ale no, wyszło jak wyszło.
No cóż.
Tryhard.
No nie, no po prostu my tak...
Nie to, że nie
Powiem tak.
nie, nie, że,
Gdybym ja nie poleciał na skrzynkę... <laughs>
nie, że nie potrafimy grać.
Nie, nie, ale ci mu... Wiesz, o co chodzi? Ona była przy genie, obok mnie, ale zobaczyłem skrzynkę, nie? I myślę, dobra, trzeba wziąć, nie? <laughs> Lepkie rączki. Przyznałem raz, wziąłem tą skrzynkę, czy co tam miałem w dłoniach. Myślę sobie, nie no.
Koniec jest bliski.
Super.
Ściągaj się z haka. Ściągaj się z haka, Marson.
Ty jeszcze żyjesz? Myślałem, że żeś poszedł.
Aj, nie udało się.
Nie.
Oj.
A, trzy osoby są na haku, to okej.
Dobra, kończę. To siema.
No siema, cześć, cześć.
Na razie.
Ale sradzia na DBD namówiliśmy.
No.
Radek 1, 1, 1, 5, 5, 5.
Jutro już nie będzie tego miał, ale przynajmniej dziś mogliśmy z nim tam zagrać.
Pewnie tak. No i umarłem. Dobra.
No, wszyscy umarliśmy. Znaczy, wy umarliście.
Dobra. O. Dobra, to siema. Jutro będziesz?
Myślę, że będę, powinienem się pewnie jutro też uczyć, ale będę.
A, no dobra, spoko. To siema.
No na razie, miłego wieczoru, dzięki za dziś.
Fajnie było. Szkoda, że tej skrzynki nie można wziąć ze sobą. It's. O, 3000. <laughs> Zaraz to już jest słabszy ode mnie? Nie, to 14 tysięcy babka miała. Git.